Mariusz Zaruski, Apostrofa. O, znam cię, morze! Kocham cię jak księgę, z której wybrani czytać tylko mogą. Rozcinam karty za wstęgą wód wstęgę. Odwracam sterem z tajemniczą trwogą i wnikam myślą w niewidzialne zgłoski. Ilu narodów, ilu epok całych widzę wpisane nadzieje i troski. Głąb całą duszy na twych kartach białych. Olbrzymie dzieło. Syn dumny człowieka, o jak głęboko w królewskiej potędze przed majestatem twej treści się korzę. Grzmi kędyś fala, to przeszłość ucieka, to chory piszą w przeznaczenia księdze niedocieczone tajemnice Boże.